Hejka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki trochę nietypowy odcinek, bo będzie dzisiaj vlog. Sama nagrywam, tak, sama. Niestety. Dzisiaj będziemy robić takie trochę różne rzeczy. Będę chodziła, nie wiem, najpierw zrobimy mój codzienny taki trochę makijaż. Na dworze nie jest ładna pogoda, może trochę wyjdziemy na trampolinę, ale nie mam pojęcia, jak będzie pogoda, więc no. Idę zrobić makijaż, więc wam pokażę, jak wygląda mój makijaż na co dzień. Moje dziwne miny. Dobra, jesteśmy w moim pokoju, więc teraz pokażę wam moje miejsce, gdzie właśnie mam wszystkie moje rzeczy do makijażu. To jest tutaj, mam komodę taką i tutaj są wszystkie moje rzeczy do makijażu i różne takie rzeczy. Więc lecimy z... Ja na co dzień używam tylko puder i trochę właśnie szminki szminki najjaśniejszej i troszeczkę nieraz nawet do oczu. Kolor tylko takiego najbardziej jasnego. Nie wiem czemu, ale zawsze chodzę do lustra, bo mi się wydaje, że to jest najlepiej. I nagrywam telefonem, bo <sighs> kamerkę nie ogarniam. Wpadłam na pomysł, że będę sobie zbierała pieniądze na swoją własną kamerkę i będziemy jakoś lepiej nagrywać, więc no, będzie jakiś statyw, różne takie rzeczy. Dobra, przechodźmy do odcinka. Moje pudry i ja zawsze używam tego tutaj różowego, a później troszeczkę białego na to, bo to jest tylko sam jakby brokat tu, tutaj jest kolor trochę brokatem, więc no, będę teraz nakładała puder. I w ogóle to dzisiaj nie jestem tak bardzo ładnie ubrana, bo się źle czuję. Dobra, ale nakładam puder na policzki i zostańcie w domu. Nie wychodźcie nigdzie, proszę was, proszę, proszę, proszę. Bo wiecie, co się dzieje na całym naszym kraju w ogóle, więc ja chodzę do szkoły, bo tu jeszcze właśnie nie ma tego wirusa za dużo, więc ja chodzę normalnie do szkoły. Dzisiaj nie szłam, bo się coś źle czułam, więc no. Ale to nic. Dobra, teraz używam trochę pudru, nakładam to palcem, bo jakoś mi jest lepiej i jakoś ładnie mi to wychodzi, więc wrócę, jak już nałożyłam. Ok, już nałożyłam, teraz troszeczkę nakładam takiej bardzo jasnej, różowej szminki i później robię ustami tego. Wtedy ten kolor jakby <laughs> bardziej ten zostaje na ustach i niego widać, więc wrócę, jak będę gotowa. Kurczę, nie mogę otworzyć. A jakie to jest ciężkie do otwierania. Zaraz wrócę. Nareszcie. Więc teraz sobie maluję usta. Ok, jak już jestem gotowa, to właśnie robię tak, jak mówiłam, tego.
Tak wyglądają moje usta. Tylko do szkoły się po prostu tak nie maluję. Po prostu tylko oczy troszeczkę i policzki. I właśnie widać teraz dużo moje oczy, no troszeczkę zmienię, bo nie lubię chodzić z oczami takimi bardzo wymalowanymi. W ogóle dzisiaj jest... Ja tylko na soboty i niedzielę sobie tak maluję, ale na codziennie to tylko policzki i naprawdę tylko troszeczkę tego na oczy, <clears throat> bo dzisiaj trochę przesadziłam, więc muszę trochę zmyć. Mam pomysł, będziemy szukali mojego kota, jeśli go znajdziemy. Możliwe, że jest pod mojego brata łóżkiem. I czy jest? Nie ma go. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. <laughs> Przed chwilą szukałam kota, a on siedzi tu. Znaczy leży. No słodziaczek. No. I myślałam, że się schował, on sobie po prostu leży przed drzwiami, bo pewnie chce wyjść na dwór. Ale z tamtej strony wychodzi, więc no. Szykuje się obiadek. Po prostu dzisiaj nie wiem, co robić. Nie wiem, może wam pokażę mojego chomiczka i rybki. To byśmy musieli iść na górę znowu, żeby pokazała wam chomiczka. Kota widzieliście, kot ma na imię Lucky. No. I teraz ryby, bo ich jest bardzo dużo. Nie wiem, ile ich tu jest. Ich jest coraz więcej. Więc no, pokażę wam. A oto i nasze rybki. Tak sobie po prostu pływają. Tutaj mamy takie malutkie glonojady, czy jak one tam się nazywają. Tam jeszcze ta duża ryba siedzi, tak glonojadu. I tych małych glonojadów jest tak dużo, że ja nie ogarniam. A gdzie jest moja ryba? Moja ryba, ona jest taka niebieska i jestem ślepa, więc jej pewnie nie będę widziała. Tutaj jest moja rybka. Dobra, teraz będzie... Tata już przekłada jedzenie, ale pierw idę rozczesać włosy sobie. O Jezus Maria, mój brat tak głośno ogląda, że ja nie wiem. Ale dobra, rozczesę sobie włosy i pójdziemy jeść i wam pokażę, co będzie do jedzenia. Miałam bardzo długie włosy, ale obcięłam je, znaczy nie aż tak długie. Jak miałam je na boku, to miałam gdzieś takie. Nawet długie. Ale dużo obcięłam, znaczy mama chciała mi obciąć końcówki, ale nie chcąc, obcięłam za dużo. Więc ma teraz takie krótkie włosy. Znaczy dla mnie są krótkie, może nie dla innych, ale dla mnie są bardzo krótkie. Nigdy takich, czy miałam takie włosy, miałam jeszcze krótsze. Ale no, widzicie <laughs> moje dawne włosy. Bardzo za nimi tęsknię. Znaczy widzicie trochę łazienki, więc nie będę musiała chyba pokazywać, więc idę jeść, bo tata mnie woła. Okej, mam spaghetti na obiad. Jak ci się podoba, Berciszku? <laughs> Jego mina. Jego mina była najlepsza, więc dobra. Przyjdziemy, czy nagram, jak będę już gotowa z jedzeniem, bo jestem taka głodna, że ja nie wiem. Okej, już zjadłam, jestem pełna. Nie mam już sił, więc no.
Muszę teraz chyba trochę odpocząć, więc wrócę jakoś tak za parę minut. Okej, przyszłam do mamy i to na łóżko. Trochę odpoczęłam, ale właśnie co miałam mówić? A, że <clears throat> niektórzy mi się pytają, czy ja maluję rzęsy. Nie, tego nie robię. Po prostu ja mam takie rzęsy. Wszyscy w rodzinie oprócz mojej mamy mają takie rzęsy. I mi wystarcza tylko je podnosić palcem lub, nie wiem, jakimś patyczkiem lub coś takiego rzęsy i one wyglądają, jakbym je malowała, ale nie maluję. <laughs> Oczywiście, że nie maluję do szkoły, bo na przykład jakbyśmy mieli basen, to by ten cały makijaż mi zleciał z oczu. Więc no, ja nie maluję oczu, czy rzęs, więc no. Już nie ma żadnych pytań. A wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka. Nazwa będzie w opisie lub gdzieś tu wam wyskoczy. Na Instagrama i TikToka. Bo na TikToku chciałabym wybić <clears throat> 100 fansów, czyli że tych, którzy mnie obserwują. Chciałabym tak bardzo mieć 100, a ma tylko 33. Nie wiem, czemu jestem taka słaba w TikTokach, więc moje marzenie się chyba nigdy nie spełni. A na YouTube <laughs> chciałabym mieć 100 subskrypcji. Żeby było 100 tu, 100 tu. Na Instagram nie potrzebuję na przykład, bo już mam bardzo dużo, 50 ileś chyba. Więc proszę, subskrybujcie, dajcie lajka i idźcie obserwować mojego TikToka i Instagrama. Więc na Instagram możecie mi napisać, co mogę zrobić w następnym odcinku, lub vlogu, lub co mam nagrać, lub jakiś challenge, lub coś o balet. Więc no. Wysyłajcie, lajkujcie, subskrybujcie, obserwujcie. Nie, no. To wszystko. Co teraz porobić? Wiecie co? Chyba pójdziemy na dwór. Jednak coś mi się chce iść na dwór. Nie, nie po jedzeniu, nie po jedzeniu. Jednak nie po jedzeniu. Hej, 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 hej. Nie wiem, co robić. Może kolczyki? Nie, kolczyki zmieniałam przecież przedwczoraj. Więc nie, nie kolczyki. Jednak idę na górę. A jednak się zdecydowałam, że pokażę wam mój pokój w tym odcinku, a w następnym odcinku inne pokoje. Lub w następnym odcinku, więc dobra. Zaczynamy wchodzenie do mojego pokoju. Wygląda to tak. Nie, nie mam mojej kołdry ani nic, bo nie posprzątałam, bo spałam na dole, bo się źle czułam, jak mówiłam. Moje biurko też nie posprzątane, jak zawsze nie sprzątam, ale bym sprzątała. Na książkę tam, różne rzeczy do malowania, mój smerk, czyli ja zawsze się obrażam. No jak pokazałam moje miejsce do robienia makijaży. I tutaj jakieś są rzeczy. Mój chomiczek, który się zawsze... O, tu jest!
Słodziak. Myślałam, że on jest w domku, on jest tu. Co robisz? Ja się boję go dotykać, bo on może mnie ugryźć. Później tutaj mam moje ubrania, też nie posprzątane jak zwykle. O, moja garderoba, trochę też rzeczy różnych, mój jednorożec i w ogóle takie rzeczy. Ubrania. I teraz nie wiem, czy zamknę. O, zamknę. Tutaj później się wiesi moja sukienka, tutaj ten, różne takie płaszczyki i w ogóle. Później są moje torby. A tu mamy drugą garderobę. I widzę tutaj akurat jest nie posprzątane, ale tutaj mam sukienki, bluzy, kurtki, wszystko. Nawet płaszcz taki w rulenie. Siostry tego trzymam. Więc no, to jest to tak dziwnie. Nie wiem, co się z nim dzieje. Go boję dotknąć. Nie wiem, czy coś dziwnego dzieje. Nie wiem. Czy już nie jest za stary i czy nie wiecie, co się stanie z nim. <clears throat> Ale okej, jeśli wchodzi do pokoju, to jest taki list do malowania. Mam różne takie farbki w ogóle. O, jest moje. Ja na przykład coś namalowane, albo coś coś namalowałam, to mogę się powiesić tu i malować farbkami różne takie coś. A mój chomiczek zawsze będzie ciekawy, czy też będę coś robiła. Tutaj są moje namalowane rzeczy. Ja to jeszcze w ogóle. Moja no nosowa. Moje namalowane pusiny. Ja z 2017 15, 2015 karnawał i tutaj byłam księżniczką. Moje jednorożce i to zrobiłam właśnie sama w szkole. Tutaj też malowałam, więc no, takie rzeczy. Tak wam szybko pokazałam mój pokój, teraz idę na dół. Przed chwilą prawie spadłam ze schodów. Kotek to jest. Kotek jest. Bierzemy saszetkę dla małych kotków, tak jak on. Głodny, więc jak ja ucieknę z jedzeniem do lodówki, to on przybiegnie od razu. Dobra, daję mu już to jedzonko, on jest taki głodny. Okej, on już czeka, więc otwieram. No odsuń się, podsuń się, kociu. Kociu, podsuń się. Dam mu troszeczkę, bo jadł całą saszetkę na... Połowę saszetki mu dam. Jadł całą saszetkę na śniadanie, a to nie było dawno, więc no. Dam mu trochę, żeby chociaż nie miauczał mi. Więc no, już połowa saszetki poszła. A on już sobie je. Ale wszystkie saszetki gdzieś tutaj położę do lodówki, żeby nie wlazło z saszetki.
Okej, pójdę trochę na trampolinę. Już troszeczkę minęło od jedzenia, więc idę na dwór. Pożyczyłam tatę powerbanka. Okej, jestem na dworze. Trochę nie, nawet nie pada, jest naprawdę ciepło. Bluzę muszę mieć, bo <laughs> może być mi trochę zimno. No i co? Dobra. <laughs> I właśnie może jakieś chmury jakieś idą dziwne, więc możliwe, że zacznie padać. Nie jestem pewna, poproszę brata, żeby <laughs> troszeczkę nagrywał, żebym pokazała, co umiem. Stać na rękach nie umiem, ale może spróbujemy. Spróbujemy! Damy radę!
Damy radę!
Okej, stanie na rękach. Nie umiem! Mówiłam, że nie umiem! Mówiłam, że nie umiem! Okej, fikołek. O nie, piłka chyba. To już lepiej mi idzie, ale musimy poćwiczyć stanie na rękach, bo inaczej będę noobem w to. Już nagrywa?
Mhm.
Okej, więc teraz drugi raz stoję na rękach. Próbujemy. Dam radę. No nie dam rady! No nie daję rady. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Udało się! Przez parę sekund. Tylko. Przez parę sekund. Jeszcze raz, ostatni raz. Ostatni. Teraz musi mi się udać gdzieś tak 10 sekund.
Ty robisz na YouTube?
<laughs> Mój brat za niego.
Oj.
Do
Dawidowi!
Okej, lecimy jeszcze raz. Ostatni. 3, 4. <laughs> Udało się, ale krócej niż 10 sekund, więc no, pozdro. Wyłącz. Okej, już się tylko będę kończyła, wiem, że taki bardzo krótki vlog, ale może coś więcej nagram. Tylko zostawcie po prostu dużo łapek w górę, tak jak miałam 50 łapek w górę. Następny odcinek i to wy możecie wybrać. Lub na przykład Siri decyduje przez cały dzień. Tak, tylko bym wtedy musiała...
Albo Dawid.
Albo Dawid. Tak, mój brat decyduje o mnie przez 24 godziny.
Nie ty.
Ja o nim. O, oczywiście, że jak zostawicie 50 lajków, to wtedy tak robimy. Obiecuję.
Albo Brawl Stars.
I piszcie na Instagramie, co mogę jeszcze robić, bo nie mam pomysłu, po prostu nie mam. Oj, powerbank mi uciekł. Dobra, więc to by było wszystko na tym odcinku. Zostawcie 50 lajków i zostawcie subskrypcję, żebyście nie przegapili więcej takich odcinków.
I dzwoneczek.
I dzwoneczek, dobrze, dobrze, braciszku. I jeszcze zaobserwujcie mnie na TikToku i na Instagramie i piszcie na Instagramie, co będę robiła w następnym odcinku, więc pa!
I na